E, to była, bo moja, walczyłem gdzieś tam po różnych małych halkach, małe, małe gale ze słabszymi zawodnikami, a tu nagle walka z Kliczko, e, walka o cztery pasy, wiesz, gdzieś to tam wszyscy myśleli, że wiesz, jadę na, na ścięcie, że, że to przegram walkę.
W żarcie, tak?
Tam naprawdę mocne lanie dostałem, tak. E, no ale, ale, ale nie leżałem.
Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Dzień dobry, zatem witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejszy gość, przedstawiać nie muszę, myślę, że dobrze zauważalny, ogromnych rozmiarów Mariusz Wiking Wach, tak jest.
Witam.
Mariusz, mieści się na puszce? Wystarczająco miejsca?
Nie no, ale specjalnie, bo taką większą zamówiłeś, co?
<laughs> Tak, byłem tutaj dzisiaj rano i dmuchałem, żeby były nieco, nieco większe.
Ma wygodnie.
E, chyba naj, największy gość i tutaj mówię o, o kalibrze, tak, e, ale również o, o chyba twoich, twoim właściwie mm, osiągnięciach bokserskich, o, o całej karierze.
Si.
Ta kariera, kariera jest bardzo bogata, ta kariera jeszcze do końca chyba nie dobiegła.
Tak, ale to jeszcze a nic na to nie zapowiadało, że coś takiego, wiesz, takiego osiągnę w tym boksie, tak? Na pierwsze moje treningi, od tego trzeba zacząć, że bardzo późno zacząłem, dwadzieścia, dwadzieścia lat miałem, jak, jak e, gdzieś tam coś poważniejszego się stało, tak?
Pierwsze kroki? Mhm.
Poszedłem na tą salę, e, to trenerzy mówili, że, że, że nic z tego nie będzie, tak? Ale gdzieś tam, wiesz, swoja, swoją zadzien, zada, takim zadziorem e, wkręciłem się w te treningi, praktycznie codziennie na treningu, pierwszy, przy, pierwszy przychodziłem, e, powolutku, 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 gdzieś tam później e, z takiego nieznanego klubu Tomek z Kraków, kiedyś był taki bokserski klub.
Pamiętam, ja w ogóle pamiętam też twoje pierwsze kroki. Ja pamiętam Mariusza Wacha w wieku dwudziestu paru lat, który, który na sobótkach bokserskich razem ze mną gdzieś tam stawiał swoje pierwsze kroki.
Tak, tak, tak. I wiesz, i od, tak naprawdę pojechałem na, na, na takie mistrzostwa, pracowałem już, chodziłem na treningi dla Tomeksu, boksowałem dla Tomeksu, pojechałem na pierwsze mistrzostwa Polski, zdobyłem brąz. Później wiadomo, później ta kariera po tym brązie się naprawdę przyspieszyła, po, przeprowadziłem się do Warszawy, e, dwa razy z rzędu e, mistrza Polski w superciężkiej zdobyłem, e, byłem na mistrzostwach Europy, tak samo niesłusznie przegrałem, e, przegrałem, przegrałem tam walkę, nie, nie, nie w finale, przegrałem walkę, a jakbym wygrał tą, jakby mi sędziowie dali tą wygraną tą walkę, pojechałbym na olimpiadę, tak, do, do Aten w dwa tysiące dwunastym roku.
W finale? Okej.
Ale tak gdzieś tam później, późniejsze turnieje, gdzieś tam ci delegaci, sędziowie zauważyli mnie i dostałem taką zieloną kartę, że, e, że poleciałem do Aten z zawodnikami, z całą tą kadrą naszą, całą Polski.
I, i wiesz, i walczyłbym tam, jakby któryś z zawodników w wadze super ciężkiej gdzieś odpadł, wiesz, gdzieś nie dostałby, chory by był, ręka złamana czy coś.
Wypadł.
Ale niestety wszyscy, wszyscy zawodnicy, wszyscy zawodnicy wystartowali, wszyscy zdrowi byli, tak.
Niestety wszyscy byli zdrowi. <laughs>
Ale wiesz, naprawdę ta, ta moja kariera e, bardzo szybko się potoczyła, gdzieś od, od, od walk gdzieś na pierwszych Sobótkach w Krakowie, później po, po, po naprawdę walki z, z czołówką światową, tak.
A twój największy tytuł w sporcie amatorskim?
No mistrz Polski, dwa razy mistrza Polski.
A międzynarodowych tytułów nie było już tam, nie było medali na arenach międzynarodowych?
Nie, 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 nie. Byłem, byłem tylko raz na mistrzostwach Europy, gdzie, gdzie, gdzie chyba jedną czy dwie walki wygrałem i trzecią, trzecią przegrałem.
I co, i później zawodowstwo, tak? W którym, w jakim wieku przechodziłeś do zawodowstwa?
W dwa tysiące czwartym?
To ile miałeś lat? <laughs> Policzymy szybko. <laughs> Dobra.
<laughs> W dwa tysiące czwartym przeszedłem, tak.
Dobra, w dwa tysiące czwartym roku. Na dzień dzisiejszy twój rekord to jest ile stoczonych pojedynków?
czterdzieści dwa?
<laughs> Nie wiem, ja, ja pytam, nie pytaj mnie.
czterdzieści, ja też czterdzieści dwa pojedynki chyba, czterdzieści dwa i chyba sześć przegranych.
<laughs> A czy ogólnie widzę, że chyba nie jesteś gościem, który gdzieś tam żyje statystykami i sprawdza, jaki jest twój rekord.
Nie, nie, nie. Naprawdę, mm, tak mi się wydaje, że czterdzieści, czterdzieści dwie walki. Mnie te statystyki, wiesz, tak jak nieraz pytają mnie dziennikarze, mm, na którym miejscu się czujesz w Polsce, tak? Wiesz, jest, jest, jest Kownacki, jest Szpilka, jest ten, jest ten. Ja mówię, ja mogę nawet być dziesiąty, czy tam ostatni, pięćdziesiąty na przykład, tak? To dla mnie to nie ma znaczenia. Najważniejsze jest to, jak się wiesz, jak się czujesz, jak ja sam się czuję, nie? Na tym gronie naszym e, polskim podwórku, tak?
Ja pamiętam, że na <clears throat> wspólnej gali, na której występowaliśmy właśnie na Stadionie Narodowym, którą organizował Marcin Najman, to wtedy sam, sam Marcin cię, cię wychwalał. Właśnie on wtedy ocenił ciebie jako takiego zawodnika, który nigdy żadnemu rywalowi nie, nie odmawia walki, że nie jesteś właśnie takim typowym kalkulatorem, że sprawdzasz rankingi, czy spadnę ileś pozycji, pójdę do góry, tylko...
Nie. Nie, dla mnie najważniejsze jest e, sama walka, sam, wiesz, pojedynek. Im lepszy zawodnik, to tym lepiej dla, dla, dla kibiców, tak? Bo oni, wiesz, oni kupują bilety, oni, oni oglądają to przed telewizorami, to, to walczymy dla nich, tak? Nie, nie sam dla siebie walczę, bo jakbym walczył sam dla siebie, to bym, to bym pewnie wybierał tych przeciwników trochę innych, tak? Ale to walczę dla, dla kibiców i wiesz, im lepszy zawodnik, to, to sam osobiście się lepiej, lepiej mogę się przygotować i lepiej się prezentuję w, w walkach z tymi lepszymi zawodnikami. Wiesz, nieraz, nieraz, tak jak Marcin powiedział, że wiesz, że ja byłem jako pierwszy, tak, gdzie się zgłosił do mnie i, i powiedziałem, że tak, że wystąpię i później lawina krytyki, tak, na, na moją osobę, gdzieś tam, wiesz, Gadanie, pier, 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 <laughs> tak, tak, pierdzielenie, pierdzielenie, pierdzie, <laughs> pierdzielenie, wiesz.
Ziomuś, to nie telewizja, pierdolenie, jasne, że tak, także nazwajmy rzeczy po, po imieniu, spokojnie. Już nie udawaj takiego, wiesz, że to <laughs> elokwentnego, tylko...
Ale wiesz, odpowiedziałem mu na pierwszym spotkaniu, tak, zawalczę i tak trzymałem się do samego końca, do, do dnia, do dnia, do dnia gali. Wiadomo, że no, osobiście nie wystąpiłem na, na tej, na tej gali, ale z innych różnych przyczyn.
No właśnie, weź przypomnij, bo ja bardzo dobrze wiem, co tam się wydarzyło, ale skoro jak widzisz nie przebieramy w słowach, to powiedz, Mariusz, zwyczajnie, co tam się odjebało. <laughs>
Wiesz co, miałem walczyć z Moliną, tak, z takim Amerykaninem. On, tak, Tomka Adamka, tak.
Ciekawe zestawienie, bo on wcześniej, chwilę wcześniej zbił Tomka Adamka, tak?
I to na, na tamten okres myślę, że to by była świetna walka dla mnie i dla niego. I akurat ja byłem w fajnej formie, e, bez problemu, wiesz, tak samo nie było dyskusji, tak, wybieranie przeciwników. Molina, okej, zajebiście, przygotowujemy się e, i walczymy, ale on wcześniej stoczył dwie walki, tak, stoczył, nie było żadnego problemu, a gdy miał walczyć już ze mną, miał przylatywać do, do Polski, to już zaczyna, zaczęły się jakieś problemy, jakieś, wiesz, odgrzebywanie, że został gdzieś tam kiedyś złapany na...
Bo to właśnie to, o czym mówisz, tam był taki incydent, że on został złapany na aferze antydopingowej, tak?
Tak, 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 tak.
I gdzieś tam chwilę po tej aferze zrobił jeszcze dwie walki.
Dwie walki, a w walce ze mną już, już gdzieś tam były problemy, tak, że, że nie, nie, nie dostał jakiejś akredytacji, ale osobiście rozmawiałem z, z nim dzień przed walką, pokazywał mi, był w domu, pokazywał mi bilet, że, że ma bilet, ale niestety nie, nie, nie doleciał na to.
Czyli co, finalnie próbuje odgrzebać gdzieś tam dojść do, do właściwie samego źródła problemu. E, to jest polityka też w boksie, tak? Do takiej walki gdzieś tam komuś było nie na rękę, tak do takiej walki doprowadzić, tak?
Tak, myślę, że tak. Tak, tak, tak. To co mówię, że on przegrał, wiesz, parę, parę tygodni wcześniej, czy parę miesięcy wcześniej z Tomkiem i komuś, tak mi się wydaje, bo to wygrał tak.
Czy wygra, wygrał z Tomkiem, tak? I tutaj miałeś możliwość właściwie gdzieś tutaj troszeczkę, nie chcę użyć słowa, że wybić się na plecach Tomka, ale wiadomo, że to jest punkt odniesienia, że wygrał z Tomkiem Adamkiem.
I, i tak. No właśnie. Tak, żeby kibice, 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 wiesz, porównywali, tak?
Tak.
Że tutaj przegrał, a tutaj Mariusz z nim e, by wygrał, tak?
Miał, tak, miał szansę wygrać, dokładnie.
I wiesz, i to, to, taka to jest polityka, to jest w boksie, to naprawdę jest polityka, kalkulacje, promotorzy, menadżerowie, osoby związane z tym sportem e, niekiedy nie przybierają w środkach, tak?
Nie wiem, czy dobrze oceniam, że twoja najlepsza walka, ale przynajmniej walka, która chyba najbardziej zapadła wszystkim twoim kibicom w pamięci, również w tym mnie, to jest Mariusz Wach kontra versus...
dwa tysiące dwunasty rok. <laughs> Kliczko, tak.
Tak jest.
Wiadomo, to osiem lat temu, bardzo, bardzo daleki okres.
Ale to chyba był taki, chyba Mariusz Wach to był takim chyba największym prime, to chyba był twój największy sztos, czy, czy gdzieś tam wskażesz inny jeszcze okres?
Na dzień dzisiejszy, wiesz co, wiesz co, nie byłem, nie, wiesz co, nie byłem, wiadomo, przy, fizycznie, psychicznie byłem przygotowany znakomicie, tylko nie miałem tego doświadczenia, co mam dzisiaj, tak. E, to była, bo moja, walczyłem gdzieś tam po różnych małych halkach, małe, małe gale ze słabszymi zawodnikami, a tu nagle walka z Kliczko, e, walka o cztery pasy, wiesz, gdzieś to tam
Życiowa szansa, nie?
życiowa szansa, tak, i, i, i myślę, że to było, jakby było to trochę później, to, to zupełnie inaczej by ta walka wyglądała, tak, bym miał większe doświadczenia w tym, w tym ringu, tak, e, wiedziałbym, wiedziałbym, jak się tam z-, zachować w pewnych momentach. Tam naprawdę dostałem mocne lanie, ale myślę, że wyciągnąłem gdzieś tam wnioski, tak te błędy, które, które mogłem poprawić, poprawiałem do kolejnych pojedynków. I, i po tamtej walce tak naprawdę miałem jeszcze później mnóstwo, mnóstwo fajnych walk z fajnymi zawodnikami, Powietkin, White, Miller, gdzie to jest naprawdę czołówka światowa.
Wiesz co, bo to właśnie chyba wynika również z tego, że jak sam zaznaczyłeś, <clears throat> ty nie wybierasz wśród, wśród rywali, bierzesz walki, że tak powiedzmy, z każdym.
Tak.
Zrobiłeś zajebistą, efektowną walkę, walka, która się podobała publiczności i właśnie o takie walki przede wszystkim chodzi, żeby takie walki, które dostarczają emocji, takich zawodników później chce się oglądać, takim zawodnikom chce się płacić pieniądze i zestawia się właśnie z najlepszymi fighterami na świecie. Ale skoro już nacisnąłem, nadepnąłem na, ten, na to znamię finansów, to była twoja najlepsza, najlepiej opłacana walka?
Tak, tak, tak.
Najlepiej zarobiłeś na tej walce? Ale były też problemy z wypłatą, tak? Bo tam po, po walce też się tam narobił trochę młyn, co?
Też był wiadomo, wiesz co, byłem podejrzany o, o doping, tak, gdzie, gdzie na tamten okres nie miałem w ogóle możliwości jakiejkolwiek obrony, tak, nie mogłem, wiesz, nic zrobić. Oni te powiedzieli tak i tak, tak miało być, tak, i wiadomo, że, że były problemy z, z wypłacaniem gdzieś tam osobne jakieś konta, przelewali to na osobne konta. Było mnóstwo, wiesz, mnóstwo zamieszania, jakieś kary, bardzo wysokie kary po, po, musiałem popłacić, ale koniec końców e, te pieniądze, tak, tak, tak.
Zostałeś oczyszczony, tak? Coś się chciałem jeszcze ciebie zapytać.
Ale wiesz, ale wiesz, każdy o tym, ale nikt, wiesz, Kliczko wie, podnieśli,
O aferze było bardzo głośno, a o tym, że już zostałeś z tego oczyszczony, już było...
to, ale tak, ale, ale też chodziło o te rękawice, tak, że byłem podejrzany od, od, przez ich obóz, że, że gdzieś tam e, wyciągałem tą gąbkę z, z tych rękawic, tak.
Przyznaj się, Marek, przyznaj się, możesz powiedzieć.
Tak, miałem jedną, też mówię, miałem jedną rękawicę założoną, a w drugim w toalecie sobie, wiesz, roz, rozbrojałem, później ztrzymałem, nie?
Mi możesz powiedzieć, nikomu nie powiem, wiesz. <laughs>
<coughs> Myślę, że to, jest, to był bardziej, bardziej większe przestępstwo, jakbym coś kombinował z tymi rękawicami. O to by mnie mogli naprawdę e, zawiesić, czy, czy dyskwalifikować, czy coś, ale, <clears throat> ale oni mi wymienili jedną rękawicę i później temat ucichł, tak?
Oszkalować, tak.
Nikt, nikt, żadnego dochodzenia, żadnych pytań, nic nie było, tak?
Wiem, że nie żyjesz specjalnie statystykami, ale to była wtedy twoja pierwsza zawodowa porażka?
Tak.
Pierwsza, była pierwsza porażka z Klitschko, tak?
Tak, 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 tak.
Kolejna, znaczy sorry, w ogóle nie chcę gadać o porażkach, nie? Ale, ale powiedzmy sobie, dobra, to może kolejna walka, ja cię o nią zapytam gdzieś tam, nie wiem na ile będę skakał w chronologii, bo nie wiem na ile uda mi się zachować odpowiednią kolejność, ale kolejna walka, która mi zapadła, to jest twoja przegrana z ba- zawodnikiem Bakole, jeśli nie przegrałem.
No. Bakole, tak. Wiesz,
Jak ty pamiętasz tą walkę, jak ona wyglądała z twojej perspektywy, bo, bo ja zaraz powiem, jak to wyglądało z widza, z, z perspektywy widza.
kurde, wiesz co, że o tej walce rozmawiałem tyle, że to byłem naprawdę przygotowany dobrze, tak, tylko te ostatnie, ostatnie godziny, ostatnie tam e, minuty przed samą walką poszło coś nie tak, tak. Ja bym był, już powtarzam się, jakbym był w normalnej, tak jak dzisiaj jestem w normalnej dyspozycji, to by ta walka zupełnie inaczej wyglądała.
Dyspozycji?
On był naprawdę do, do zrobienia i mogłem to spokojnie, spokojnie go wyboksować, ale stało się tak, jak się stało, przegrałem. Gdzieś tam, no, bo gdzieś tam chodziła mi ta walka po głowie i bardzo chciałem rewanż, tak, ale, ale gdzieś tam myślę, że już chyba się nie, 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 nie spotkamy z Bakole.
Ja muszę powiedzieć, że <clears throat> byłem pod, ba- pod bardzo dużym wrażeniem tego, jak prezentował się wtedy właśnie Bakole, czyli twój rywal w ringu.
Tak.
Był naprawdę dużo luźniejszy, sprawniejszy, był szybszy, był bardziej, dużo bardziej dynamiczny. Wiadomo, że walczy się tak, jak przeciwnik pozwala.
Tak.
No i przez to, że faktycznie delikatnie w tej walce zamoliłeś, że, że miałeś swoje problemy, no to mógł wtedy dużo bardziej rozwinąć skrzydła, no bo wiadomo, że wybił się na twoich wtedy plecach.
Tak. On to samo, taki sam styl yy, miał jak ja, że jak, widział, jak ja widzę, że przeciwnik z rundy na rundę opada, to, to mi skrzydła, wiesz, rosną, tak?
Gaśnie? Tak.
To tak samo było w jego sytuacji. Ja gdzieś tam zagasałem, a on, wiesz, nabierał żaglu, wiatr żagle nabierał i, i wiesz, i zadawał ciosy, tak? I gdzieś tam zostałem wyliczony przez, przez na stojąco i sędzia, sędzia pewnie, wiesz, słusznie, słusz, Robert Gortat, akurat mi sędziował Robert Gortat, pewnie, wiesz, myślę, że, że słusznie, bo i tak wygrać bym pewnie nie wygrał, wiesz, słusznie, słusznie, słusznie prze, przerwał.
To chciałem właśnie powiedzieć, że <clears throat> w pewnym momencie, jeśli zawodnik walczy tylko i wyłącznie o przetrwanie, a nie o zwycięstwo, to ta walka już nie miała najmniejszego sensu.
Tak, tak. Bo to wiesz, to, to, to pewnie bym przetrwał jeszcze parę rund, tak, ale to by się mogło odbić już na moim, na moim zdrowiu, tak. I e, sędzia ringowy, który, który mi sędziował, e, naprawdę bardzo doświadczonym zawodnikiem i teraz sędzią i, i wiedział, że to prędzej czy później tak przegram, to on wolał, to pewnie, tak mi się wydaje, bo nie rozmawiałem z nim na ten temat, nie rozmawiałem z nim na ten, na temat tej walki, ale tak przypuszczam, że, że chciał mi Chciał to wcześniej zakończyć, tak, bo wiedział, że to, żebym przetrwał jeszcze trochę, tak, może bym przetrwał do końca tej, tej walki, ale, ale, ale by to odbiło się na, na moim zdrowiu.
Tak jak powiedziałeś, narożnik czy sędzia to są osoby, które biorą przede wszystkim odpowiedzialność za twoje zdrowie i też uważam, że była to bardzo słuszna decyzja.
Tak, tak,
Zresztą pozdrawiamy bardzo serdecznie Roberta, bo tak jak powiedziałeś, to świetny sędzia, zawodnik, także gość, który zwyczajnie fachowiec jednym dużym słowem.
tak, tak, tak.
Kurwa, sorry, że tak mówię, idę w te porażki, nie? Ale ogólnie byłem też oglądałem na żywo twoją walkę z Artkiem Szpilką. Dawaj, powiedz mi, jak to w twojej głowie zostało zakodowane.
Wiesz co, no, dobrze, no, najważniejsze, ja to, to potrafię się pogodzić ze wszystkim, tak, nawet z tymi z przegranymi, ale najważniejsze dla mnie, że, że, że ta walka naprawdę się podobała kibicom, że to wiesz, że gdzieś tam utkwiła kibicom gdzieś w głowach i zawsze wymieniają, <laughs> wymieniają przegrane moje, to gdzieś tam druga, trzecia walka to ze Szpilką, tak, <laughs> ale, ale dobrze się czułem, wiesz, nie, nie czułem się zagrożony w żadnej sekundzie tego pojedynku. Wiadomo, gdzieś tam zabrakło tego, tak jak we wszystkich moich walkach brakuje tego, te, tej kropeczki nad i, tak, gdzieś to.
No właśnie, chciałem tak zadać to pytanie.
Gdzieś on, on już widziałeś,
Gdybyś dzisiaj mógł się cofnąć w czasie, co byś zmienił w swojej strategii, coś poprawił?
wiesz co, pewnie bym, zdecydowanie bym poszedł na niego teraz, wiesz, bo wiadomo, że to z gardą, ale, ale bym po prostu, wiesz, ruszył na niego i tak, i zadawał ciosy i tyle.
Jak, jak ta walka wyglądałaby, gdyby było drugie zestawienie? Ofensywa.
Tam wiadomo, brakło mi w ostatniej rundzie jednego, jednego, jednego uderzenia. Ja nalegałem przed tą walką na, na dwanaście rund, wiesz, ich, ich, ich narożnik się nie, nie zgodził na dziesięć. Wiadomo, też inaczej by to wyglądała ta walka na dystansie dwunastu rund, ale była dziesięć rund, przegrałem z Artkiem.
Żyjemy dalej, nie?
Żyjemy dalej, oka sobie nie wydubię, tak?
<laughs> Kurwa, i obiecuję, ostatnia, ostatnia, jeszcze gadka o porażce, ostatnia, ale ona akurat jest taka, powiedzmy sobie, najbardziej pozytywna, bo powiedzmy, że walka wzięta na ostatnią chwilę, na zajebistej gali z mega zajebistym zawodnikiem, tak, z White'em, Dillian Whyte, i to jest, powiedzmy sobie, Mariusz Wach, który nie przeszedł przed tą walką jakiegoś tutaj bardzo ciężkiego, katorżniczego obozu przygotowawczego, zaprezentował się bardzo, bardzo dobrze.
<laughs> Tak, a. White'em. Nieraz, nieraz, jest to nieraz tak jest, że go, pewnie gorzej bym się zaprezentował, jakbym się przygotował trzy miesiące do tego pojedynku, codziennie bym o tej walce myślał, e, co drugi dzień wywiady z dziennikarzami by pytali o tą walkę, e, bym analizował jego walki, tego White'a. On naprawdę jest bardzo niebezpiecznym zawodnikiem, tak? E, a wziąłem ją tydzień przed, przed, przed galą, zadzwonili.
Nie było presji, nie?
Nie było, nie, nie, zero. Już tak. Przyjechałem, na, przyjechałem do, do Piotrka Wiczewskiego e, tydzień przed walką, tak. Zrobiliśmy, mieliśmy zrobić jakiś mocniejszy, mocniejszy trening, ale, ale trener zerknął na, na kalendarz, mówi tydzień, to, to, to nie opłaca się już, wiesz, w ogóle jakichś mocniejszych treningów, tylko luź, luźniutka tarcza, wiesz, na, na świeżości. Pojechaliśmy i wiesz, i, i też myślę, że, że, że dodaliśmy dobro, dobry pojedynek. E, wiadomo, w tych moich wszystkich walkach czegoś brakuje, szczęścia i tej kropeczki, kropeczki nad i.
Jest takie właśnie powiedzenie również, że powiedziałeś tydzień przed walką. W ostatnim tydzieniu to można bardzo dużo zepsuć, ale już nie można nic napra- naprawić, więc...
Tak, tak, tak. I naprawdę ostatni i trener powiedział, że, że mieliśmy zrobić jakiś mocny, wiesz, mocny trening jeszcze, ale, ale spojrzeliśmy, spojrzał trener na, na ten kalendarz i mówi, że to nie ma sensu, to że możemy właśnie, możemy coś spieprzyć tylko, wiesz.
I powiedz mi w takim razie, bo to na, naprawdę była twoja, twoja bardzo dobra walka. Ja oglądałem to na, na żywo, także byłem pod naprawdę dużym, dużym wrażeniem, jak sobie świetnie radzisz, proszę?
W Arabii? W Arabii byłeś?
Byłem w Tajlandii akurat, także gdzieś tam jeszcze, jeszcze <laughs> tak, byłem w Tajlandii, musiałem, gościu, zarwałem dla ciebie nockę, siedziałem, siedziałem w knajpie, oglądałem to do końca.
<laughs> No.
E, ale tak, ale przynajmniej, dobra, warto było, że tak powiem, warto było, ale, ale nie wiem, uważasz, że masz jakieś problemy, że psycha ci nie wytrzymuje w pewnym momencie, skoro faktycznie wyszedłeś do walki z biegu, nie było presji, dużo lepiej się walczy jak taki underdog, który nie musi wygrywać.
No.
Najgorsza jest chyba presja, kiedy kurwa musisz, musisz, bo ty musisz, nie?
Wiesz co, ja lubię, tak, ja, ja lepiej się czuję, jak jadę właśnie gdzieś na teren przeciwnika i wiesz, i nikt we mnie nie wierzy, tak, jestem, jestem na straconej pozycji, tak jak byłem, wiesz, steperem takim w Niemczech, tak, tak samo pojechał na, wszyscy myśleli, że wiesz, jadę na, na ścięcie, że, że tą przegrał walkę, ale gdzieś tam, wiesz, sędziowie na dystansie dwunastu rund sędziowie zdecydowali, że ja wygrałem, wiesz.
W żarcie, tak?
Ja się o wiele lepiej tak czuję, wiesz, jechać i, i, i zrobić, wiesz, niespodziankę, czy, czy naprawdę dobre walki toczyć, czy, czy nawet wygrywać z, z miejscowymi faworytami.
Co jest największym atutem Mariusza Wacha?
Psychika. Myślę, że chyba psychika, tak. Wiadomo, że, że to, że tylko głupiec się, się nie boi, tak, ale gdzieś tam e, ta moja odporność na, to, na, ten, na ten ból, na, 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 na jakiś strach, gdzieś tam mam, mam to zminimalizowane, tak.
To właśnie troszeczkę wręcz prawie uprzedziłeś moje kolejne pytanie. Czy w ogóle Mariusza Wacha da się znokautować, nie? Bo tutaj Bakole, z Bakole walka została przerwana, ale ja nigdy nie widziałem. Leżałeś kiedykolwiek na dechach?
Nie. Ani na sparingach, ani...
Ja pamiętam, że chyba po walce z Kliczko, to chyba któryś tam portal Niemiec w Niemczech wyliczył, że Mariuszowi Wachowi na głowę spadło nie wiem, czterdzieści, czterdzieści ton.
No, tam naprawdę, tam naprawdę mocne lanie dostałem, tak. E, no ale, ale, ale nie leżałem.
Ale <laughs> tak, ale dlatego dobra, podsumowując, albo tak, albo nie.
Tak. To jest tak...
Da się znokautować Mariusza Wacha?
Na, na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy.
Tak lub nie? <laughs> Nie ma na dzień dzisiejszy, jutrzejszy.
<laughs>
Czy Mariusza Wacha da się znokautować?
Pewnie tak.
Nie da się, co ty wyciągasz?
Nie da się.
To jest jasne, że się nie da.
A, no, nie da się.
Wszyscy próbowali, próbował Kliczko, próbował każdy.
Nie. Wy, wycinamy to, wycinamy to, nie da się.
Tak.
<laughs>
To, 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 pomanewrujemy, nie da się, po prostu się nie da.
Tak, nie da się.
Tylu próbowało i to najsilniejsi ludzie na świecie, nie da się. Ja ci powiem, że się nie da, nie? Ja, ja oglądam twoje walki i nie czekam, aż ktoś kurwa oczywiście to, to w końcu zrobi, tylko, tylko oceniam to. Moja odpowiedź jest taka, że się Mariusza Wacha nie da znokautować. Mariusz Wach właściwie sparował chyba z każdym na świecie. Jesteś też bardzo często, że tak powiem, wypożyczany, wynajmowany, zatrudniany jako również sparring partner dla, dla postaci największych na świecie.
Tak. Tak.
Tyson Fury, Anthony Joshua, Powietkin.
Powietki.
Gadaliśmy o tym, że faktycznie to jest, to jest tylko sparring, to nie jest walka. Tam nie ma presji, więc sobie wychodzisz na pełnym luzie i tak dalej.
Tak.
Jak wtedy już bez tego obciążenia psychicznego, jak się prezentujesz na tle najlepszych postaci na świecie?
Nie no, na, na sparingach to na sparingach naprawdę.